Przed każdym domostwem szanującym się są takie małe domki. W tych małych domkach y, mieszkają przodkowie, duchy przodków, w którym składa się ofiary. Te, które akurat teraz filmuję, no to są porządne domy, no bo też przed porządnym domem stoję. Drugi. Ofiary, no to mogą być, tak jak w tym przypadku, kwiaty kupione, no nie widzę, nie widać ich teraz, tak, bo jest ciemno. Kwiaty kupione na bazarze. Po prostu są specjalni sprzedawcy, którzy to sprzedają, ale także zwykłe rzeczy, tak? Tam nie, może nie powinien tego robić, ale yy, nie wiem, jakieś napoje, jakieś tam grzebienie, jakieś maści, wszystko, co się może przydać w zaświatach przodkom. W sumie może być fajna seria tych domków. Yy, rozpoczynam zatem serię. Minutę nagrałem, także następne domki, takie może biedniejsze, może różne, będę nagrywał. Jeszcze jeden domek, już za dnia kręcony. Teraz dobrze widać te kwiaty. Napój też jest dla przodków. Batoniki lubią, ciasteczka. Duchy przodków, oczywiście Fanta. Wszystko jest. Byłem w sklepie i wracam tą samą drogą, więc nie pamiętam, czy to już filmowałem, czy nie. I tu znów te buteleczki po rumie z benzyną. W tych kablach cholernych już nagrywałem. Filmik z wiszą. Trzeba się pomiędzy nimi przedzierać po prostu. Idziesz sobie i taki wisi kabel. Bardzo ładne domki drewniane. Przed moim własnym hotelem. Wszystkie są w stylu takim tradycyjnym, tajskim. No ale te są wyjątkowo urokliwe, bo są drewniane. Figurki tam stoją, zbliżę się do nich. Nie wiem, czy to jest elegancko tutaj, czy to jest w dobrym tonie takie rzeczy tu filmować. No ale trudno, narażam się. Jesteśmy już w Bangkoku. Postanowiłem jeszcze nakręcić kilka domków. Te są w moim hotelu na dachu.
Też fajny przykład tu Budda o, o wielu rękach. Złoto malowane, dary. Tu jak widać szklanki stoją, widać już duchy wypiły swój dar. No te tu mieszkają duchy nie tylko przodków, ale, ale też yy, po prostu w ogóle jakieś demony, które się opiekują, są dobre dla domostwa albo złe, no więc trzeba im ofiarę złożyć. Jak się na przykład wymieni tam, nie wiem, terakotę, no to też wypada do, w dobrym tonie z tym domku coś po prostu ulepszyć, tak, domalować coś. A w ogóle jesteśmy na dachu hotelu. Tutaj widać, mam lęk wysokości, więc się trochę boję podchodzić do tych barierek. Widać Khao San. No, tam w dali panorama.